Cześć moi drodzy, witam Was bardzo gorąco z mojej kuchni małej. Słuchajcie, dziwne mam ustawienie, muszę tak nisko leżeć tutaj na blacie, bo dzisiaj nagrywam dla Was food haul. Byłam dzisiaj w polskim sklepie, bo my jeździmy mniej więcej raz w tygodniu do polskiego sklepu. Kupujemy sobie zakupy na tydzień, żebym mogła gotować obiady, żebym mogła przygotować nam kolację mniej więcej, żebyśmy nie potrzebowali robić żadnych dodatkowych zakupów w tygodniu, bo potrzebowaliśmy przygotować rzeczy na jutrzejsze obchodzenie urodzin Adama. Po prostu grillujemy u rodziców. I pojechałam potem do polskiego sklepu, ponieważ Adam i ja zazwyczaj jeździmy w niedzielę, no ale po imprezie i w ogóle z tym, że niedziela jest jedynym jego dniem wolnym, to stwierdziliśmy, że bez sensu. Jak przyniosłam sobie wszystkie rzeczy do domu, myślę sobie fajnie, na spokojnie sobie porozkładam, poukładam wszystko elegancko i potem wpadłam na myśl, że przecież mogłabym wam nagrać, co ja tutaj mam, co my mniej więcej kupujemy, co ile kosztuje. Popatrzcie, jak zegnę się tak na dół, moja kamera śledzi moją twarz, to Wam pokażę, cały blat przede mną jest mniej więcej zastawiony rzeczami, więc sorry za dziwną pozycję. Pokażę Wam z kilku ujęć może tutaj, jak to wszystko wygląda, ile zapłaciliśmy, ile pojedyncze rzeczy. Może chcecie wiedzieć mniej więcej, ile to kosztuje tutaj na przedmieściach Chicago. Nie jestem w stanie mówić za inne stany. To jest to, co znajdziecie mniej więcej. Czeskie produkty, tutaj mamy polskie produkty, takie typowe rzeczy, które znacie z Polski, więc możecie sobie przyrównać mniej więcej ceny, czy to w ogóle ma sens. Chciałam jeszcze z tego miejsca, z mojej kuchni podziękować Wam bardzo gorąco za wszystkie subskrypcje, które dostaliśmy ostatnio. Bardzo dziękuję za to, że jesteście z nami na YouTubie, dziękuję, że jesteście z nami na Instagramie. Ja zalinkuję tutaj wszystkim, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, jeżeli jeszcze nie jesteście z nami na Instagramie, to śmiało dołączcie do nas, żebyście wiedzieli, co się tutaj dzieje. Lubię wideo, do których kiedyś wrócimy jako my, jako rodzina, więc dlatego u nas na kanale dużo widzicie takich, jak wychodzimy gdzieś, jak jakieś party mamy, takie tego typu rzeczy. Natomiast myślałam sobie, że ja osobiście lubię oglądać takie wideo, więc dlaczego Wam nie pokazać? Ładnie sobie tutaj wszystko rozłożyłam, więc pokażę Wam. Dajcie znać, czy Wam się podobało, co myślicie, czy wydaje Wam się to drogie, czy wydaje Wam się to ok cena. No, zabierajmy się za to. Wyciągam mój rachunek i pokazuję Wam, co my tutaj mamy. Moi drodzy, ale się zawaliłam, mówię Wam, zrobiłam 3-minutowe wideo na temat właśnie ceny, a okazało się, że cały czas patrzyłam na rachunek nie z tego tygodnia. Rachunki z każdego tygodnia są podobnej długości. Słuchajcie, nie wiem, czy zobaczycie, czy uda mi się tutaj zrobić focus na to. Tu jest totalna cena. Mamy total 170 dolarów 23 centy. Jak widzicie, całość tego zakupu była 166 dolarów 36. Potem była jakaś zniżka. I potem mieliśmy doliczone dwa rodzaje taksu. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co to za taksy. Podatek nie jest doliczany w cenie produktu, tylko jest po prostu doliczany na końcu. Popatrzcie, to jest kuchnia w tym momencie, to jest mój blat, tak zwany island.
I jest całe zawalone rzeczami, więc postaram się iść w miarę po kolei, żebyście mieli wszystko pokazane elegancko. Słuchajcie, zaczynamy od jogurtów. Kupiłam serki, danonki, tu jest 6 serków. Nie, okej, nie wykiwali mnie. Sześciopak takich jogurtów kosztuje 2,99, 2,99 dolary. Potem przechodzimy do czterech jogurtów, które kupiłam z firmy Ludwig. Są to serki homogenizowane, kupiłam malinowy i kupiłam czekoladowy. I każdy z tych serków kosztował $1,59. Kupiłam takie oto kurczaki. Tutaj mamy 2,18 funta. Jest ich tutaj chyba 5 takich, widzicie, drumsticków. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Za $1,94. Kolejną rzecz, którą kupiłam, to kupiłam takie mięso wieprzowe na właśnie gulasz czy coś. Ono było za 2,69 dolary za funt. Ja kupiłam dwa opakowania po funt 40 i cena takiego opakowania tutaj jest 3,74, tu jest 3,1. Nie muszę się posiłkować moim paragonem. Podudzia za 3,12 dolary, jest ich tutaj 1 funt i 57. Kolejne rzeczy, kupiłam dwa opakowania takich tenders i ono mnie wyszło 3,60 i tutaj mamy drugie za 3,95. To są bardziej z myślą o Johna, bo on po prostu nie może jeść wieprzowiny, więc wszystko ułatwiam sobie kupowaniem takiego łatwiejszego do zrobienia kurczaczka. Kolejne mięso, które tutaj zakupiłam, to jest też wieprzowina. Ja mam kilka jeszcze takich opakowań, chyba jedno albo dwa zamrożone z ostatnich tygodni. Musimy to wykorzystać, ale mam pomysł na jedzenie na tydzień, więc po prostu wykorzystam to w tej kwestii. I za funt 88 takiego mięska wyszło mnie 3 dolary 74 centy. Teraz kupiłam worek ziemniaczków. Kupiłam ziemniaki Yukon. Tutaj 5 dolarów 60 centów za taki worek, jest ich tutaj 10 ziemniaków, więc musiałam kupić ponad 5 funtów. Kolejne rzeczy to są rzeczy z serii szyneczki, kiełbaski tego typu. Ja kupuję małe paróweczki dla dzieci, te takie malutkie, nie wiem, czy zobaczycie. Nie będę otwierać, ale tutaj ja kupuję takie małe paróweczki, bo Johna bardzo lubi na śniadanie, a tak jak mówię, nie może jeść wieprzowiny. Kupuję nam takie wiedeńskie parówki. Też Wam nie będę pokazywać, chyba wszyscy wiedzą, co wiedeńskie parówki. Kolejne kupiłam nam szynkę ukraińską, więc za 3 dolary 5 kupiłam pół funta ukraińskiej szynki. Tutaj tak samo drugą szynkę kupiłam jakąś roasted szynkę pieczoną. Ta sama cena 3 dolary 5, też pół funta, dosłownie brałam to samo. I teraz przechodzimy na słodycze. Także kupiłam jakieś czekoladki dla Johnny. Nie mogę znaleźć jej na Paragonie, więc powiem Wam, że napiszę Wam cenę tutaj, bo będzie to strasznie długo trwało to wideo. Teraz była przecena na familijne. Kupiłam kokosowe, bo ja uwielbiam kokosowe. Kosztowało 75 centów za takie opakowanie. Kupiłam takie dwa. Adam mnie do tego nauczył. Ok, on kosztował $1,49 za takie opakowanie. Teraz Johna oczywiście zobaczył w sklepie lizaki. Do tego idzie jeszcze taki opakowanie na lizak, które już gdzieś zagubił. One kosztowały, już Wam mówię, one coś chyba ponad 3 dolary kosztują. I teraz mamy winiary.
Sosy koperkowe. Ja mam w planach w tym tygodniu robić jakieś tam właśnie mielone klopsiki z sosem, w sosie koperkowym na obiad dla Adama i dla siebie oczywiście. Ja chłopakom robię obiady na 2 dni do pracy, więc trzeba mieć zasób. Słuchajcie, i taki sos koperkowy ze śmietanką u nas jedno opakowanie kosztuje 89 centów. Ja oczywiście się zaopatrzyłam w 4, co prawda nie użyję wszystkich od razu, ale wiem, że czasem się złapię, że chcę coś ugotować, a nie mam właśnie wszystkich produktów, więc wolę mieć na zaś. Teraz zupa jarzynowa. Ona kosztowała 69 centów, kupiłam sobie dwie. Dawno takiej nie jedliśmy i jak już jesteśmy przy zupie jarzynowej, to popatrzcie, kupiłam taki miks warzyw i może od razu go do zamrażarki wrzucę, bo już chwilę tutaj siedzi. Potem kupiłam, słuchajcie, sosy pieczeniowe. Kupiłam sos pieczeniowy jasny razy 2, sos pieczeniowy ciemny razy 2 i teraz Wam powiem wszystkie te, każdy z nich 69 centów pojedynczo. Klopsiki w sosie bolońskim, kupiłam dwa opakowania w razie czego. I klopsiki w sosie bolońskim, już Wam mówię, kosztowały mnie 99 centów każdy. I do tego kupiłam karkówkę, którą będziemy robić w worku. To planuję robić w tym tygodniu. Tak jak Wam mówię, nie wszystkie te potrawy będą w tym tygodniu robione, ale wolę mieć w zapasie tak na jakby co. To kosztowało też 99 centów każdy. I ostatnie z takich gotowych dwa opakowania zapiekanki z mięsem mielonym. Czasami robię coś takiego na kolację. Dawno nie mieliśmy tak samo, więc kupiłam. Zobaczymy, jak nam się to sprawdzi. Za 99 centów. Kupiłam za 99 centów drożdże sypkie. Kupiłam kostki, bulion grzybowy. I on mnie kosztował 50 centów. To jest 6 kostek plus 2 gratisowo. Mam chleb i bułeczki, już było tak przypakowane. Chleb kosztował $1,49, a 3 takie bułki za 49 każda, czyli $1,47 kosztowało mnie te bułki. Mam świeży koperek, no bo będę robić ten sos koperkowy. Ja się wspomagam tylko saszetką, jeżeli muszę. Zazwyczaj dla łatwizny, ale lubię użyć dużo, dużo świeżego produktu i mamy pietruszkę tak samo świeżą i już wracam na ceny. A pietruszka świeża 79 centów mnie kosztowała, a koperek kosztował mnie $1,19, słuchajcie. I teraz Johnny ulubiona rzecz, żelki, to są te Alfabet, on zje garstkę na raz, także zawsze po drzemce ze 3-4 takie żelki mu daję. $1,69 kosztowały te żelki. I teraz kupiłam nam po $1,49 3 milki, one siedzą w lodówce i zawsze nam zostaje na końcu tygodnia jedna, dwie. Stwierdziłam, że kupię nam po prostu, żeby siedziały, bo lepiej mieć za dużo. Ja, tak jak Wam mówiłam w którymś wideo poprzednim, mam po prostu taką chcicę na słodkie, nic innego mi nie podchodzi tak jak słodycze, czekolada przede wszystkim. Kupiłam nam kukurydzę konserwową, bo wiem, że mam jakieś pomidorki, jakieś różne rzeczy. Chciałam zrobić minestrone zupę, a potem zazwyczaj robię chili, więc lubię mieć wszystko, żeby mieć na chili. I kukurydza konserwowa i fasolka czerwona. Kukurydza kosztowała $1,49 i kupiłam czerwony groszek, tak samo $1,19. Kupiłam czosnkowy puder, bo mi się skończył. Proszek czosnkowy, puder czosnkowy, jakkolwiek się to nazywa.
Taki kawałeczek selera, który mnie wyszedł, już Wam tutaj mówię. 59 centów za funt, ja zapłaciłam $7, $1,97 za taki kawałek. Grzyby kosztowały 2,99, potem kupiłam wolno siedzące marchewki, kupiłam ich 5, zapłaciłam za nie $1,46, czyli wcale nieźle. Papryki były bardzo drogie, za czerwone zapłaciłam, już Wam tutaj mówię, za czerwone zapłaciłam 3,86 za dwie czerwone, a za zielone zapłaciłam, były tańsze, 2,19. Ogóreczki kosztowały 3,49, natomiast sałatka kosztowała mnie 3,19. Ciasto czekoladowe. Będę robić takie brownie. Nigdy nie robiłam tego, ale patrzyłam z tyłu, jest bardzo łatwe z Delekty. Delekta kosztowała 3,49, takie brownie, całe to ciasto. I teraz kupiłam nam chipsy. Tak samo, to są bardziej przekąski dla Joncia, te takie pafowane. Ostatnio wypatrzyłam te orzeszko podobne chipsy, więc teraz brałam, bo bardzo, bardzo mi smakowały. I już Wam mówię, te z firmy Łapsy wyszły mnie, już Wam to napiszę na ekranie, bo już powiem Wam, nie chce mi się szukać, żeby Was nie zanudzać. Tak samo te Party Snack kupiłam, wyszły mnie, napiszę Wam na ekranie ile. Chipsy serowe i kupiłam te same z tej samej firmy, chipsy o smaku kwaśnej śmietany, one kosztowały 2,49, takie opakowanie. Kupiłam tymbarki, te akurat były za $1,49 każdy, bo było na przecenie, tylko ten smak Apple Peach. Kupiłam kaszankę, takie 3 opakowania takiej kaszanki, taka laska kaszanki. Ja ją kupiłam za 2,49 każda i kupiłam 2,5 funta śląskiej takiej kiełbasy pakowanej razem i ona kosztowała 6,98, natomiast tam jest 10 kiełbas, z tego co się nie mylę, więc na grilla jeszcze zostanie. Okej, myślę, że to jest wszystko, co kupiłam. Kupiłam ogórka, kupiłam pomidory, ale to są grosze. To za pomidory kupiłam 4 pomidory za $1,21, a ogórka jednego kupiłam za 69 centów, takiego dużego zielonego. No i co, może coś pominęłam, przepraszam Was, ale starałam się Wam pokazać mniej więcej co i jak. O, pominęłam bardzo dużą sprawę, bo popatrzcie, stoją tutaj. Kupiłam tak zwane matoni. To są czeskie, żebym nie skłamała, wody smakowe. Są one bardziej słodzone niż zwykła woda smakowa. Z tego co wiem, 45 kalorii macie w jednej szklance. Także trochę bardziej niż zwykłe zasmakowywane wody. Natomiast super się u nas sprawdzają. Na pewno wystarczą nam na tydzień, jak nie więcej, jak będziemy porządnie, porządnie pić. Kupiłam 8 i każda taka woda, one są ponad 2 dolary, dlatego też dodały się trochę do rachunku. Już Wam mówię dokładnie. One mnie kosztowały 2,29 każda, czyli kupiłam je za 18,32. Dajcie znać, czy podobało Wam się wideo, dosyć długie wyszło, ale chciałam Wam pokazać, bo mówię, miałam okazję. Wiecie, content musi być na kanał, także jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję, że jesteście. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, dołączenia do nas na Instagramie i do zobaczenia w następnym, czy to vlogu, czy wideo. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć, jeśli macie jakieś preferencje. Trzymajcie się cieplutko i pa pa. Ciekawe, czy pójdzie za mną w tą stronę.
Home tour. Wiecie, muszę się wychylić, bo jak mnie zgubi, już mnie zgubiła. Nie, nie, nie zgubiła mnie.